Siema, gramy sobie w The Binding of Isaac Repentance, gramy dzisiaj Tainted Lostem. Stwierdziłem, że zagram sobie Tainted Lostem, dosyć trudną postacią, nie oszukujmy się. Ale sobie pomyślałem, że może być ciekawie, w miarę przynajmniej, więc no gramy, no, przydałyby nam się bomby, więc jak nigdy, dosłownie jak nigdy, chciałbym dostać jakiś item, który dałby mi bomby. Wiecie, plus 5 bomb. A, dostaję bird's eye, bird's eye, bird, bird, bird to jest, nie bird. Bird. A jak jest ptak? B i rydysy. To jest, dobra, nieważne. <laughs> Tak czy inaczej, dostałem palące się oko, które wyrzuca mi takiej słabszej wersji Ghost Pepper. Może nawet tak samo, nie wiem, nie wiem. Niestety. Mamy kluczyk. Potrzebuję dwóch bomb, żeby dostać się do bardzo fajnego pokoju, który się randomowo zrespił. To nie jest... Nie szukałem tego save'a przez pół godziny. <laughs> Ale nie, poważnie, bo tutaj teraz wyjdzie tak, jakbym trollował. Nie, poważnie. To jest pierwszy save, który mi się odpalił. Pierwszy run, który mi się odpalił, kiedy odpaliłem gierkę na Tainted Lost. Stwierdziłem, może być. W ogóle jestem za blisko mikrofonu i go troszeczkę ściszyłem, bo uważam, że wyłapuję za dużo szumów. Najwyżej będę się podgłaszać, wiecie, w postprodukcji, ale im ciszej jest mikrofon, tym mniej wyłapię właśnie takich bezpotrzebnych szumów, których nie chcę zwyczajnie. Czy tu może... Nie wiem, czy pod tym pokojem, wiecie, jak jest ten rozwalony pokój, czy się może trafić tam crawl space. Wiem, że w tym całym tak, ale tutaj nie mam pojęcia. A nie chciałbym za bardzo tracić bomby na dywan. Czy piguły mi są jakieś bardzo potrzebne? Też nie. Piguły mogą mieć co najwyżej te tears upy, stats upy jakieś. Czyli jakieś właśnie tears upy, jakieś damage up, speed up, luck up, czy coś w tym stylu. O, mam za siódemkę przedmiot. Kurczę, gorsze jest to, że ja nie wiem, czy dostałbym jakiś dwa przedmioty aktywne. Fajnie by było. Ale no cóż, przepraszam, że pociągam nosem, nie wiem, jakoś tak mnie złapał katar przedodcinkowy. Taki idealny katar przed odcinkiem. Więc lecimy na bossa, którym jest Larry Junior, z wersja zwykła. Znaczy champion, ale wersja zwykła, wiecie, biegająca po ziemi. Jakoś niespecjalnie utrudniona. O tyle dobrze. O, ten się w ognisko wbił. Fajny jest ten bird's eye czasami. I mamy range upa. Okej, nawet okej, powiem szczerze, że nawet spoko. I właśnie, czy jak jestem Tainted Lostem, to ja mogę przelecieć przez szybę, to ja wiem, przez lustro. Ale czy jak ja jestem Tainted... O, Purity, fajny przedmiot. O, to akurat nie jest fajne, ale tego nie zmienię już. <laughs> Najgorzej. No dobra, speeda zawsze będziemy mieli. Czy jak ja jestem Tainted Lostem, to... Ej, właśnie, a czy Purity działa jak ten? Czy zmieni mi się Purity, jak ja oberwę, stracę Holy Mantle? Chyba nie, ale najgorszy przedmiot. <laughs> Dostałem tylko speed upa z tego. Czy jak ja bym wszedł w ognisko, wiecie, te ognisko, które zamienia nas w Losta, czy ja jestem w stanie dostać Holy Mantle, czy ja po prostu zginę, nie? Bo jestem Lostem teoretycznie, więc... Nie będę tego sprawdzać, bo na razie nawet fajnie idzie ten run. Ale jestem ciekawy. O, bomba by się przydała. O, idealnie, dziękuję. Small Rock, chociaż jedną rzecz mi dajcie. Skrzynia, w której... Bardzo zacna skrzynia, 17 coinów. Dzięki niej. I mamy kolejne... Nie mam kluczy, wywaliłem wszystkie klucze. A tu dostaję kolejną dyszkę. Nie mam luck upa przecież. Halo, co się wydarzyło? Kurczę, ten nos mnie męczy. Będę musiał chyba zatrzymać nagrywanie. I się po prostu wydmuchać. Bo normalnie tragedia. Dobra, idziemy góra i mamy bossa. Najpierw w takich pomieszczeniach trzeba pozbyć się powodu, przez który się respią. Jestem bardzo ciekawy, czy jak stracę Holy Mantle, czy mi się Purity zmieni. To jest jedna z najciekawszych rzeczy. I teraz jestem pytanie ciekawe, czy mam gdzieś tutaj Secret Room? Tu na pewno nie. Czy tu mógłby się trafić gdzieś Secret Roomik? Mógłby się trafić. I z lewej, i z prawej. Ale nie chcę na razie sprawdzać. Same serce dostaję! Co to za run jest?
Mam sklepik. Mam sporo miejsc, gdzie mógłbym mieć secret room. Dosłownie, bardzo dużo. A jestem prawie pewny, że tutaj będzie. Oj, wszystko jasne. Dobra, to sobie wybuchnę. Jak się wybuchnie kiedyś. Daj mi klucz. A ja byłem w treasure roomie. Dobra. Myślałem, że mnie tam jeszcze nie było. Szkoda, że nie mam klucza jeszcze jednego, bo bym sobie, tak jak mówiłem, no poszedłbym sobie na sklep. Czekajcie, bo ktoś do mnie pisze na Messengerze. Nie pisz do mnie! A, to była reakcja. <laughs> U mnie w ogóle w mieście, w którym mieszkam. Otworzył się lokal, który się nazywa Bitcoin. 24/7, tak o. Yugo Flies. Nie będę używać na niego karty. No, zbyt łatwy bosik. I wiecie, no nie wchodziłem, nie sprawdzałem, ale spoko wygląda. I byłem dzisiaj u mojej siostry i mówię, że o, no otworzył się Bitcoin koło nas. A ona mówi, no co ty, co to jest? Nie ma czegoś takiego, co ty gadasz? I wysłałem jej zdjęcie i teraz zareagowała na nie. Kolejny speed up, ale tragedia. Czy ja bym chciał coś dostać? Mega szatana mam zrobionego, o tyle dobrze. Czyli muszę iść tylko na Sheol i Delirium, czyli mogę tu wejść. No, Little Horn akurat nie jest najbardziej przydatnym przedmiotem na świecie. Jeszcze mamy ten, <laughs> 1,80 speeda. Bardzo ładny speed, muszę przyznać. Ale liczyłem na coś lepszego. Kurczę, ten Purity źle wleciał, no. Gdyby co innego wpadło tam. A nie mam klucza nawet, żeby iść na alternatywne pomieszczenie. Kurde. Tu mogę mieć secret room. Nie ma? To ewentualnie jeszcze mogę mieć tutaj, ale to już jest takie... No, takie niepewne. No, tu też mogę mieć, tu na dole. Sporo miejsc. No, niestety, straciłem tą szansę. Ewentualnie mógłby być jeszcze w Sacrifice Roomie gdzieś tam leżący taki randomowy klucz, bo tam czasami się znajdźki respią. Ale no cóż, ej, znowu ten pokój. Ale no cóż, no nie dostałem jak zwykle. Ta gra mnie nienawidzi. Jestem w ogóle zadowolony. Pomimo tego, że nie mam żadnej karty, wiecie, holy karta, to, kurczę, kozacko, bo jeszcze żyję, nie? Jeszcze nie straciłem nawet ani razu tego. Mojego Holy Mantle. Fajnie, jakbym troszeczkę bardziej was trafiał, a nie wszystko dookoła. Proszę, dajcie mi coś na tearsy. Nic więcej nie oczekuję. I la kapa, o. Żeby mi się częściej wpadały ten. O, tu miałem tą kupę. <gasps> Ale bym wybuchł tą maszynę. La kapa bym chciał, żeby mi się częściej trafiało po prostu ten. A, trafiał nam się częściej nasz efekt z naszego Little Horna. Mam takiego speeda, że nawet jak wlecę w kogoś, to mogę na speedzie odlecieć. Coś pięknego. O, mnie prawie ta mucha dotknęła. Niefajny pokój. W ogóle jakie piętro powalone. Łatwy bossik, mini boss. To był bardzo łatwy boss. Taki envy. A kurczę, powiem szczerze, że nastawiłem się na taką potężną pracę w tym roku i mam sporo pomysłów na projekty, ale jakoś dopiero teraz, jak jest koniec marca, jest kwiecień, dopiero teraz zachciało mi się tak w ogóle ruszyć z wieloma z tymi projektami. I dzięki temu mam taką pełną głowę, że dosłownie, bo mam deadline, taki okropny deadline, którego nie mogę przekroczyć. Wiecie, to jest coś, czego jak przekroczę, to będę bił się normalnie przez miesiąc się biczował. Bo będzie mi szkoda po prostu, że straciłem taką szansę. O nie! Nie zdążyłem się odsunąć od niego. A tu jest kuszące, to mamy... No trudno z bombą. O, ho, ho, się nie opłacało. Potrzebuję iść do sklepu i to czym prędzej. Więc jak minie już ten 5 kwietnia, ten nieszczęsny deadline, to jak najbardziej będę chciał ruszyć z wieloma projektami. I chciałbym wam przedstawiać te projekty, jakby nie patrzeć, ale no niestety. Wiele z tych projektów jest związane z pokazaniem mojej twarzy. Chociaż w internecie pokazuję swoją twarz, żeby nie było. Ludzie wiedzą, jak wyglądam. Niestety tego nie wiecie wy na tym kanale. I ustawiłem kiedyś termin, jeden, że mówiłem, że no powiem wam, na jakiej platformie streamuję, znaczy na jakim kanale streamuję na Twitchu, będziecie wiedzieć to. I ja chcę wam to powiedzieć, ale ustawiłem termin, czyli 1000 subskrypcji, więc jeżeli ktoś nie <laughs> to rzadko mówię. Jeżeli ktoś nie subskrybuje, zapraszam. Na 1000 subskrypcji podam wam kanał na Twitchu, na którym streamuję. Będziecie mieli do niego dostęp. Pewnie i tak nie będziecie z tego korzystać, ale wiem, że spora część osób jest ciekawa go.
Tam nie gram w Isaaca, prawie nigdy. Nie wiem, jakoś tak na Twitchu Isaac nie jest popularny, na YouTubie jakoś idzie. Na Twitchu nie chcę. <laughs> Więc tam jakoś nie gramy zbyt często w Isaaca. Czasami się pojawi, jak najbardziej. Więc wiem, że pewnie nie przykuję waszej uwagi na Twitchu do siebie, ale wiem, że niektórych może ciekawić to, co robię w internecie. To też sobie wezmę. Mógłbym dalej się bawić w zamianę. Gumka już jest tragiczna. Dobra, wybuchnijmy sobie maszynę, bo mogę dostać kasę jeszcze z tego. Kupon. A ja nie mam tego, nie? W końcu. Chyba nie mam. Kupon jest... Co się stało? Czemu to jest nagle za 7? Użyjemy... A, czekajcie, jak działa kupon? Nie, no nie, nie działa tak jak ten. Dobra, to mamy. 9 voltów. O! <laughs> A, najgorzej. Potrzebuję jednego coina albo naładować kupon. <laughs> No nie, tak się nie robi. Proszę tak nie robić więcej. Potrzebuję Tears Upa i Damage Upa i wszystko. I Champions Belt jest dobrym Damage Upem, ja go chcę. Więc jakbym miał już pokazywać wam te projekty, bo właśnie chodzi o te projekty mi najbardziej, bo mam fajne projekty związane z... Mogę wam powiedzieć, bo to nie jest tajemnicą. Z książkami będzie to związane. Więcej powiem za niedługo, jak już będę chciał wystartować z tym projektem i może nagram już pierwszy odcinek. Bo głównie będzie to polegać na, wiecie, no przeczytaniu książki i zrobieniu coś z tym faktem, że przeczytałem tę książkę. Jaram się tym, bo to będzie bardzo wymagające dla mnie, jeżeli chodzi o moje zdolności manualne, artystyczne, nie? Dusza artysty, to muszę coś tworzyć i z tym będzie to mega związane. I się z tym jaram, bo jakiś czas temu kupiłem sobie tablet graficzny, jeszcze o tym mówiłem na odcinku. Nie, nie chcę. Ale bym, nie wiem, czy pójście spać mi coś da, chyba nie na tej postaci. Ale fajnie by było, jakby oddało mi Holy Mantle. Niestety. Już się chwaliłem na tym kanale, że kupiłem sobie tablet graficzny i to też właśnie z tym będzie miało związek. Czy mam tu coś, co bym chciał dostać z tych wszystkich rzeczy? Mr. Me byłby ciekawy. Mr. Me odblokowałby mi możliwość po prostu dostania szansy kilku przedmiotów z Devil Deala. Ale chyba go nie wezmę. Blanket bym mógł używać karty, a mam kartę. Dobra, bierzemy blanket. Fajna jest pauza, ale w tym wypadku, w którym ja jestem, blanket będzie chyba dużo ciekawszy. Bardzo rzadko gram na blanket. Boss Rusha mam zrobionego, więc nie muszę się o niego martwić. Boss Rusha zrobiłem tym. Ja cię kręcę. Jestem jakimś przekoksem, jeżeli ja Boss Rusha zrobiłem Lostem. I to jeszcze w Tainted wersji. I wcale nie jest źle. Muszę przyznać, że nawet dobrze. I tu bym mógł sobie użyć mojej karty. O! Czemu wszyscy naraz wybuchli? Mam w ogóle damage 670. No tak. Dobra, i użyjmy sobie. Monster razy 2, double trouble! Dobra. Cyk, plus 3 damage, bo mamy oczywiście... No, razy 2, no, fajny ten monster razy 2, razy 50 od razu. Oj, siśku, fara, fatu, puru, para. Ale gdyby nie ten bird's eye, to ja bym był w tyłku, przyznam się szczerze. Troszeczkę niebezpiecznie, ale dajemy radę. Monstro jest łatwym bossem. O tyle dobrze. Chodź się kręcę, karta uratowała nam życie. Perfection jak najbardziej. Wezmę przedmiot range upa nam zwiększający. <laughs> Wow, double trouble, fajny bossik. Szkoda, że na przykład skoro jest double trouble boss... O, nie sprawdziłem, co będę miał w treasure roomie. Skoro jest boss double trouble, tears zwiększenie. Ale nie mam tego ładunku na karcie, nie chcę tu jeszcze wchodzić. Skoro jest double trouble, to moim zdaniem powinien być też podwójny ten, nie? Dobra, YOLO. Podwójnie powinno się też dostawać przedmioty. No nie oszukujmy się. Tak powinno to być. To jest? A, łatwy bossik. Pierwszy był troszeczkę niebezpieczny, ale drugi już jest turbo prościutkim bossem. O! Chciałem się wami zrespić. Wow, serce. Ja z tym blanket ja mogę po prostu wygrać wszystko. Jestem bogiem życia z tym blanket, przecież... Ja cię kręcę. Dobra. Uuu, z Perfection 10 ja strzelam co chwilę tym ogniskami. Ja mam co chwilę efekty na tych pociskach. Ale kozacko.
Dobra, skrzynia. Boję się tych skrzyni z tymi duchami. Ja wiedziałem, że tam to była. No nie. Ej, a właśnie. Ej, o kurde! Właśnie sobie rozkminiłem potężną rzecz. Ej, pomyślcie sobie, że mam blanket, nie? I blanket jest gigaczadem. Przecież jak ja będę miał holy cardę i blanket, i jeszcze 4,5 V sobie ogarnę, a to jest do ogarnięcia, to ja jestem nieśmiertelny. Ja mogę ciągle obrywać, 4,5 V mi ładuje i kurde kozak. O właśnie, obrywałem i nie straciłem, czyli Purity działa tylko jak zginę. O, fajne bossy. Znaczy fajni przeciwnicy tacy, no, nie za fajni. Czyli zostajemy z tym do końca życia, tu mamy Kibama, okej. Czyli tylko ja. Ale weź znajdź teraz tego, nie? Weź spróbuj znaleźć tutaj Holy Carda. O, potężnie by było. Deep Pocket. O, kolega zginął. Wezmę, bo nam się może tutaj trafić jeszcze fajne rzeczy. A na pieniądzach nam zależy. Kurczę, pistola niby jest łatwym bossem do ogarnięcia, ale jak tak czasami randomowo wskoczy, to jest strasznie. Nie, że czasami poleci w moją stronę idealnie i jestem zesrany. A i ten Holy Card. Jedynie czego potrzebuję, to Holy Carda w życiu. Ja będę szczęśliwym chłopcem już teraz. Ale musi się trafić. Szansa na Holy Card jest tak niska, że to jest szok. Weźcie mi dajcie. No, żadne luck upy, damage upy, tabletki mnie totalnie na tej postaci nie rajcują, nic mi nie dają. Dobra, bo on strzela czasami. Mamy jeszcze Treasure Room już odwiedziłem. Przejdę się po całym piętrze, bo mi to nic nie zmieni totalnie. A przynajmniej będę miał pewność, że sprawdziłem wszystkie możliwości co do Holy Carda. Skrzynek ile dostaję w ogóle? Ja nie wiem, czy Perfection jest dobrym przedmiotem, żeby dostawać z Deep Pocket pieniądze. Ja mi się trochę słabo. Dobra, blank card używam sobie na bossie, którym jest The Fallen. The Fallen jestem troszeczkę obsrany, bo to jednak jest jeden z tych bossów, które randomowo lubią sobie czasami strzelić jakimś Brimstone'em. Bookworm? Znaczy Necronomicon, ale Bookworm przemiana będzie. Tak jak już mówiłem 300 lat temu. Nigdy w życiu nie wezmę. Dobra, użyjemy sobie. Nie ma opcji, żebym wziął Eye of Occult. Fajny przedmiot, damage up, range up chyba. Ale sam fakt, że jak dostanę jakiegokolwiek Brimstone'a, to już ten efekt jest tak tragiczny. O matka, moja ulubiona przyjaciółka. Ona już leci. Słuchajcie, bo ona... O nie, kupa jakaś tam była! Nie zauważyłem jej. Czenie. A miałem taki dobry run. Dobra, holy card. O, mój speed. Ej, święta kupa. Taki dobry run. Czemu ty się zamieniłaś w muchę? Te muchy potrafią się zamienić w strzelającą muchę jak dotką kupy? Nie wiedziałem. Albo wiedziałem i nie zdawałem sobie z tego sprawy też tak. Dobra, nie, <laughs> jeszcze ten mnie zepchnął! Czemu to zrobiłeś, przyjacielu? To było niemiłe. Treasure Roomik na starcie, chciałbym dostać coś fajnego. Fajnie by było. I on nie, najgorzej, bo zawsze jest tak, że ja pierwszy run mam w miarę git, wywalę się na nim, bo jestem beznadziejny. I później już mam same tragiczne rzeczy, nie? I już umieram po prostu. To chwilę. Zawsze tak jest. Pierwszy run jest git, każdy kolejny jest tragedią. Nie wiem, od czego to jest zależne, ale tak jest po prostu. Dobra, nogę sobie zdejmę z nogi. O, czasami sobie, wiecie, tak przyzwyczajenie ze szkoły, jeszcze w podstawówce tak siedziałem, a że miałem nogę na nogę założoną i to jest tragedia, bo teraz tak mi nogi bolą. 4,5 volta, bardzo fajne. Ja bym musiał dostać sporo coinów, tak z 4. A, dużo dostałem. 4 coiniki musiałby wpaść i teraz mamy akurat kamień z X-em. O, the fool. O, kamień z X-em, ja miałem bombę, dobra, <laughs> nieważne. Jakoś tutaj nie zadziałały, myślenie nie zadziałało, tak troszeczkę mi się wydaje tylko. Daj mi pieniądze. Kamienia z X-em oczekuję czegoś innego niż pieniędzy, ale w tym przypadku akurat to mnie interesuje.
Cześć, muchy. Fajny jest ten Serafin, tylko no, to nie jest coś, czego oczekiwałem. No, oczekiwałem bardziej czegoś w stylu, nie wiem czego, szczęścia w życiu. Baby Plum. Gdyby twój przedmiot aktywny był jakkolwiek ciekawy, bym cię zostawił. Ale no niestety, ani trochę nie interesuje mnie wystawianie wielkiej, gigantycznej muchy, która nic nie robi. Sorry. Luck up and damage up. Nawet spory damage. Czy ja chcę całe piętro? Chciałbym 4,5 volta. A secret room jest prawdopodobnie tutaj. No i nawet tak jest. Łopata! I tutaj już użyjemy i mamy crawl space. I mam... O, i to mi się podoba. Jeszcze 4,5 volta. Giga czadowo. Kurde, 9 kasy. A tam miałem 4,5 volta i chyba coś jeszcze. A z tym cosiem nie jestem pewny. Tu wiem, gdzie mógłby być super secret room, tylko że to ma dwa miejsca, takie niefajne. 4,5 volta biorę. Zawsze fajny przedmiot. A na walce z bossem idealny. Łopata może nie będzie się jakoś najlepiej kombić z tym, ale... Ej, skoro tu już jestem, ale będę 3 dni przesuwać tam. Dobra, wali się. Po prostu wybuchnę i zobaczę. Bo to jest takie najbardziej prawdopodobne. Tu też mógł być u góry. I chyba tam nawet u góry był. No, tak to wygląda niestety. Myślę alternatywne, ale kto się alternatywnymi przejściami interesuje? No, no nie. Przemiany w Bookworma, jak najbardziej. Book of Shadow, idealna książka na tę postać, ale łopata bardziej mi się podoba. I Speed down. Speed builds up to pull standing still. Moving release potion. Ja wiem, co to jest. To powoduje, że jestem taki mega gruby. Dostaję speed upa, ale jak się ruszam, to tracę tego speed upa. Straszny przedmiot. Nie, bardzo niefajny, nawet bym nie chciał. O, i Crawl Space jest o tyle fajny, że ja mogę dostać fajne rzeczy. Demon Baby, kolejna przemiana w Conjoina. Ja z Crawl Space'a mogę dostać ten sklep. I ten sklep by mnie interesował. Ten sklep byłby kozacki. Witajcie, moje padawany. Ej, nawet taki fajny run, nie? Taka totalna różnica. Tam szliśmy pod totalnego speeda, a tutaj idziemy bardziej sobie pod familiary. Nawet nice. 8 coinów. Jakiś sklepik by się odwiedziło. Dobra, bo tego monstru nie podoba mi się. Nie mam pojęcia, co za achievement odblokował nam ten kamień z pieniędzmi. Niestety nie mam pojęcia. Plus 3 coiny. Najsik. O, mój ulubiony przyjaciel z muchami. Póki mam te familiary, które jeden strzela z naprowadzającymi pociskami, a drugi strzela celując w przeciwnika, no to dwa najlepsze familiary w całej grze. Lepszych nie ma, przynajmniej na razie. Może kiedyś dodadzą. W ogóle, a propos nowinek światowych. Ma zostać dodana nowa postać do balonków. Jeżeli ktoś grał w Bloons TD6, to ma zostać dodana nowa postać. Jakiś, znaczy nowy, nie bohater, tylko nowa... Kurczę, ciężko mi to powiedzieć. To jest... O nie! Wiedziałem, że to ognisko strzeli. Jeszcze się przybliżyłem do niego jak głupi. Ma powstać nowa postać do grania, nowa małpka, nie? Grająca. Ja bym sobie poszedł do sklepu. A i znowu straciłem <laughs> Holy Mantle. Aaaa, jaka tragedia życiowa. Jak mi się to nie podoba. Dobra, mamy crawl space, możemy sobie odpalić. Który jest tutaj. Nie wiem, czy w tym przypadku, w którym jestem, tabletki mi coś pomogą. Cupid's Arrow. Niestety pociski nie będą teraz odbijać przeciwników, ale będą przechodzić. A mam jeszcze Demon Baby, który będzie ich odbijać. No i mam jeszcze Serafina, który też będzie ich odbijać. Nawet nice. Mamy kartę, którą wezmę. Ace of Clubs.
Nie, to jest turbo tragedia. Zastanawiałem się, czy to się mi opłaca jakkolwiek, ale nie, nie, nie. Idziemy na bossa. Z niego przedmiot i Devil Deala dostaniemy. A z Devil Deala chciałbym Brimstone. Nóż matki! Gapi! O, Gapi, ten, Deadcata bym chciał, no. Deadcat byłby potężny. Ogólnie, jeżeli chodzi o robienie postaci The Losta, znaczy Tainted Losta w zasadzie w tym przypadku, bo Losta jeszcze jakoś ujdzie. Tainted Lost, żeby pójść na The Beast, musi mieć Deadcata. Nie ma innej opcji. Jaki tragiczny ten Devil Deal. <laughs> Jak on mi się nie podobał. Dobra, dodatkowy przedmiot, może się nie wywalę. Nawet fajne przedmioty, nie oszukujmy się, to są git. Idziemy sobie na spokojnie. Downpour 2. Moja ulubiona część całego Down. O Jezus! Jeszcze ten przeciwnik. Justice. Czemu Justice nie jest w stanie mi dać, kurczę, Holy Carda? Box jest w stanie mi dać. A, no nie, fajny boss, no takie przyjemny nawet bym powiedział. Fajnie, że akurat we mnie się zrespił, no takie nie za fajne, znaczy nie za trudne. Teraz po tym piętrze powinienem dostać tego, jak to się tam nazywa? O, też łatwy bossik dosyć. Powinienem dostać po tym piętrze Perfection. Uuu! Ja nie wiedziałem, że ty masz taki atak dziwny. I Emperor. Megi byłoby spoko. Dobra, weźmiemy jedną. Najbardziej przydatna. Tu może być? Może być. Po tym piętrze dostajemy sobie Perfection. Wziąłem jedną tabletkę tylko i akurat to musiał być Health Up. Nie, nie mógł to być Tears Up, nie mógł to być Damage Up, nie mógł to być Speed Up. Musiał to być akurat moje ulubione ten Health Up na tej postaci. Coś mi się podoba. Ja chyba wolę. No, Continuum nie jest złym przedmiotem, przyznam szczerze. Dobra, wybuchnijmy. A, ja mogę z was tylko tego. <laughs> Przysnąłem życiowo. Nie wiem, co się stało. Przyznam się szczerze, nie mam pojęcia. Nie, nie biorę już tego. Mam to gdzieś. Prezent. Dodatkowy przedmiot. O, i ten przedmiot mi się podoba. Tu bym chyba wziął ten przedmiot. To jest Mam Spursa, przy okazji przemiana w matkę. Mam Spurs dałby nam bardzo fajne rzeczy, jakim są. Dobra, nie lubię, jak on tak strzela, bo to randomowo we mnie trafia. O! Czekajcie, bo się zesrałem. O nie, wiedziałem, mogłem się nie cofać. Tragedia. Oj, to mi się podoba i od razu dostaję ten fajny pokój, w którym nic nie dostanę. Kurczę, łopaty miałem. Ładne znowu rany miałem. O, kolejne ładne rany się zasrało. Ej, no mogę brać Devil Deala, nie? Mogę brać przedmioty z Devil Deala, a jakoś tak się wywalam randomowo. Ja nie wiem czemu. Czym to jest spowodowane? Czy to jest fakt, że ja jestem tragiczny? Nie. Czy to jest fakt, że gra jest tragiczna? Też nie. Czemu to jest? O, Petrified Poop. Czym to jest spowodowane? Ciekawy jestem, czy Petrified Poop jest w stanie się kombować z Perfection. Bo jeżeli byłby w stanie się kombować, to ma turbo dużo sensu. Ale jeżeli nie potrafi, no to tak 2 na 10 bym powiedział. 2 na 10. Dobra, pająki. Szybki treasure room i potrzebuję z dwóch bomb co najmniej. O, witaj, mucho. Mucha, mucha w mucholocie, jak w prasie. Aha, użycie Ans na tym piętrze? <laughs> Po prostu, no, świetny pomysł. Kurczę, kto na to wpadł? No, poszedłem w ogóle w złą stronę na starcie, ja się kręcę. Nie wiem, najgorsze jest to w tej postaci, że ona ma strasznie tragiczny ten tearsy. Nie, to nie damage jest tragiczny, tylko jego tearsy. On strasznie rzadko strzela i powoli. To jest najgorsze. Oj, no wiedziałem, że we mnie wpadniesz, bo się musiał przecież odbić w moją stronę randomowo. Coś ty zrobił.
O, i Best Friendsa dostałem, którego bym sobie użył. A. No nie, to nie jest dobre <laughs> użycie w ogóle. Mogę dostać coś fajnego. Wziąłbym się do ten Curse Roomu. A gdybym miał The Fool. Wow, 8 coinów! Jak ty na to zapracowałeś? Głupia maszyna. Jakkolwiek bym nią dziewczę, to bym zginął. A, wiesz, wziąłem sobie kredyt na mieszkanie. A, na mieszkanie! No tak, też o tym myślałem. Tak? Nie. <laughs> Oczywiście nie mam pojęcia, co właśnie się stało. Mój umysł zrobił fikołka. O, jaki fajny sklep taki, no, przydatny w miarę. Oj, bomba. Mamy Best Friendsa, który by się przydał na bossie, ale walić to. I mamy bombę, która by się przydała do otwarcia nam pokoju. Nie wiem, jak ten pokój się nazywa. <laughs> Room się nazywa. Więc użyjmy sobie cyk. I użyjmy sobie cyk. Nie wiem, czy ja muszę w niego strzelać, czy on tak randomowo sobie wybucha co jakiś czas. Czekajmy chwilę. No, randomowo wybucha, wszystko jasne. A, no tak, ale co z tego, że ja tu wejdę, skoro nie mam bomby. To był dobry plan przez chwilę. <laughs> Ten plan miał ręce i nogi na początku. Później je ktoś uciął. I mamy, oj, Hound. Mój ulubiony boss, patrząc na to, że nie mam życia. Wiecie, dlaczego ulubiony boss? Bo zawsze na nim ginę. <laughs> Nie mając życia. <laughs> Haha, kto by się spodziewał. No nie gońcie mnie, panowie, dogadajmy się. No przecież one latają za mną. Jak ja lecę w dół, to one lecą w dół. To jest nie fair. Dobra. Gdybym miał Best Friendsa. O! Gdybym miał Best Friendsa, to byśmy dali tutaj radę sobie. A! Ale nie mam, niestety. Dobra, to jesteś tak randomowym brimstone'em, że to jest szok. Jestem obsrany. Znaczy, na tym bossie, jeśli ktoś gra pierwszy... <laughs> Chciałem właśnie powiedzieć, że najlepiej stać na środku, ale nie jak on strzela tym czymś. Ten czymś jest najgorszym pociskiem. Bo brimstone można jeszcze wyczuć gdzieś tam, nie? Jest pół sekundy różnicy, ale... <laughs> A gdzie ja straciłem tego Holy Mantle? Na tym pająku randomowym, no pamiętam, kojarzę, no fajny był. Tak, random pająk stojący. <laughs> A coś czuję, że co odcinek będzie wyglądać na zasadzie, że biegam sobie Tainted Lostem i sobie zdycham. <laughs> Ja standard po prostu. Trochę jak granie Tainted Jacobem. Już wiem, kim zagram, jak będę miał robić godzinny odcinek. <laughs> Będę grać Tainted Jacobem. Tainted Jacob na godzinnym odcinku. O, mega beam. O, fajny przedmiot, mogę? Dzięki, kurczę. O, Blanka, kurczę, Blanka byłby dobry. Wow, <laughs> wow, kurczę. Nie tak ostro z tym, o kurde. Aż się zesrałem, w ogóle dwa secret roomy obok siebie. O, bomba. Jaka fajna, dzięki. A tu mamy co? <laughs> Mi się nie skończy ten pokój. O, ile pieniądzów. I mam sklep od razu. Szkoda, że zabrakło mi dwóch coinów, dosłownie. I chyba ja ich nie dostanę z ciebie, prawda? Dasz mi coin? <gasps> Jaki ty jesteś dobry człowieku. Biorę blank carda, biorę. Jest genialne. To jest... O, Gemini. Ktoś mi napisał w komentarzu, dziękuję za komentarz, nie miałem pojęcia. Też troszeczkę nie wiem, czy tak się faktycznie nazywa, bo tego nie sprawdzę pewnie nigdy, ale podobno ten latający bobek za nim się nazywa Hollow. Ale na przykład za to już ten. Jak się dostaje przedmiot, to się nazywa ten przedmiot Gemini i to jest po prostu ten, nie? Ten latający, więc no, nie wiem, czy akurat faktycznie się nazywa Hollow, ale jeżeli tak, to dzięki za informację, zapamiętam sobie. Zapiszę w notesie ważne sprawy. <laughs> W notesie pamiętaj. Dobra, nie wiem, czy ta skała wybuchnie. Na szczęście nie. Speed up w końcu! Odzyskujemy naszą potęgę. Czy ja chcę mieć na alternatywne przejście? Ostatnio na nim zdechłem, więc no nie wiem. Czy mogę dostać Holy Carda? Tak, dobrze mówię, Holy Carda. Kurczę, ten pierwszy run, gdyby nie ta skrzynia z duchem, to bym pewnie i tak się wywalił, ale później trochę, bo oberwałem i tak raz. Dlaczego ja oberwałem drugi raz? Kupa we mnie wpadła ta randomowa, no. Tak było. Ej, idź z tym pająkiem skaczącym, co to jest w ogóle?
A mam klucz. Co ja mogę z nim zrobić? Co ja z tobą zrobię, mój kochany? Kiedy nie mam ciebie tu? To codziennie patrzę w ścianę i zastanawiam się. Pararu. <laughs> Nie, naprawdę. Mój umysł robi fikołki dzisiaj. Ja sam nie wiem, co się dzieje nawet. Ja po prostu gram w Minecrafta. <laughs> Niezły Minecraft, taki na modach. Kiedyś miałem takiego widza, który graliśmy sobie jakąś tam random gierkę i to była na live i to był chyba Unrailed. Gierka, w której się kładzie, wiecie, taka pikselówka, taka dosyć mocno pikselówka, w której się kładzie tory po prostu, nie? Gdzie się kładzie tory i trzeba jak najdalej dojechać pociągiem. Jak ktoś zna, to będzie wiedział, jak ktoś nie zna, to Unrailed się pisze. Możecie sobie sprawdzić. I sobie właśnie w to graliśmy z ekipką jakąś tam. I przyszedł na Discorda jeden z chłop i siedzimy sobie, gadamy i tam on w pewnym momencie, <laughs> jaka wersja Minecraft? <laughs> No cóż, no, jego umysł też zrobił fikoła, tak jak mój dzisiaj z 30 razy. No nie wszystkie umysły działają. O, poprawnie. Chodź tu, przyjacielu, daj mi kluczyk. Blank card. O, pieniądze kolejne, daj mi coś. Ha, dał mi bombę. Wymiana klucz za bombę, dzięki. Kurcz, ale dałbym dużo za Dark Bama, nie? Dark Bam, nie wiem, czy on może tylko dawać black cardy i ten, i piguły, ale jeżeli może dawać coś innego, to turbo kozackie to by było. Bo kurczę, przydałby mi się. Dostaję strasznie dużo serc jak na Tainted Losta. I to jest troszeczkę denerwujące. Mam szansę zdobyć rzeczy z Devil Deala. O ile, jak w poprzednich 36 ranach, które graliśmy dzisiaj, się nie wywalę. To będziemy mieli Devil Deala. Mam nadzieję, że faktycznie coś dostaniemy w końcu dobrego z tego Devil Deala. Jak ta mucha we... Oh, yeah, boy. Wow. Wow. Nie, o, Crawl Space. Nie tego się spodziewałem totalnie. Szkoda, że straciłem Holy Carda, bo się pewnie wywalę teraz, <laughs> ale wow. No nie no, wzięcie blank carda byłoby super ekstra, nie oszukujmy się, ale wzięcie kostki. Tutaj może? Tu może być? Wow, dziwnie. Wzięcie kostki w tej chwili, w której teraz ja jestem? Kozak, totalny kozak. Jeszcze jakbym dostał baterię ze sklepu. Dobra, bym chciał tak ciebie wybuchnąć troszeczkę. Może niekoniecznie automat i weźmy sobie Bunny in a Box i weźmiemy sobie kostkę. Kostkę, baterię. Dzięki tej baterii będziemy mogli sobie zamienić rzeczy w Devil Dealu ewentualnie jak dożyjemy, bo oczywiście straciłem mojego Holy Carda, bo jestem debilem. Spokojnie, to jest normalne u mnie. To nie jest nic nadzwyczajnego. Nie zdziwiłbym się, jakbym zginął od tego ogniska w pewnym momencie. O, ty masz ten, świecące pociski. Wow, ale dużo zrobiłeś tym, kurczę, bombą. Jak ona dużo uderzyła, no. Jestem pełen podziwu. HP Up Tearsy są spoko. Tu mamy nóż matki, nigdy nie zamienię. Nie ma opcji. Fajne, no, podoba mi się takie śmieszne bomby. No i te Tears Upa mogę wziąć ewentualnie, nawet spoko. Nóż jak leci i tak będzie lecieć. Kostkę, mam kostkę, nie? To przetestujemy to, co pisał jeden z widzów, czyli że mogę zamienić sobie odłamek noża na coś innego. Idę. Idę w ciemno, na drosa. Oh yeah, boy. Kurczę, ale najbardziej mi teraz szkoda faktu, że straciłem tego Holy Carda, nie? To, no turbo mnie to boli. O! <laughs> Ja nie chcę już w to grać, ja nie chcę już w to grać, ja mam dosyć, przepraszam. Wybaczcie, ale ja mam dosyć, jak ja dostaję kostkę D6. Ja się wywalam na jakieś random muchy, którą ktoś pierdnął w moją stronę. <laughs> Ja mam dosyć. Widzimy się w następnym odcinku. No i trzymaj się!
Tun, tururun, tun, tun, tururun, tururun, tururururun, tururururun, tururun, tun, tun, tururun, tururun, tururururun, tururururun.